Chciałbym tutaj poprosić panią poseł Agnieszkę Kozłowską-Rajewicz o przedstawienie podstawowych celów i założeń tej ustawy oraz następnie pana senatora Augustyna o przedstawienie tego, co się dzisiaj w kontekście tej ustawy zdarzyło w Senacie. Proszę, pani poseł.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, myślę, że wszyscy jesteśmy tutaj szczęśliwi dzisiaj, że jesteśmy bardzo bliscy finału ustawy żłobkowej, nad którą bardzo długo pracował rząd najpierw, a potem już my o wiele krócej w parlamencie nad nią pracowaliśmy. Założenia tej ustawy są znane, więc ja ich nie będę powtarzać. Przypomnę tylko, że co warto podkreślać zawsze, że ta ustawa służy rodzinie. Ta ustawa została zaprojektowana po to, ażeby pomóc rodzinie łączyć obowiązki rodzicielskie z życiem rodzinnym i dla rozwoju czy stymulacji rozwoju małego dziecka. I to są podstawowe cele ustawy, które wydaje się, że są w poszczególnych przepisach zagwarantowane. Ta ustawa proponuje bardzo odważne rozwiązania, bo wprowadza nowe formy opieki nad dzieckiem. Przede wszystkim warto podkreślać te z nowych form, które mają charakter kameralny, które są zbliżone do warunków rodzinnych, a więc takie, które zapewniają optymalne warunki dla rozwoju dziecka. Mówimy tutaj o niani, za którą państwo będzie płaciło ZUS rodzicom i mówimy tutaj o tak zwanej niani samorządowej czy opiekunie dziennym, który jest też rodzicem małego dziecka i który przy okazji pilnuje jeszcze dzieci sąsiadów i przez to może zapewniać opiekę także kilkorgu innym dzieciom, a zatrudnia go gmina. Senat wprowadził kilka zasadniczych poprawek do tej ustawy. Wydaje się, że najważniejsze są te poprawki, które uelastyczniają ustawę i te, które gwarantują stały monitoring i ewaluację wdrażania ustawy. O szczegóły poprosimy pana senatora Augustyna.
Proszę bardzo, panie senatorze.
Senat rzeczywiście bardzo wnikliwie rozpatrywał tę ustawę. Kilkugodzinna debata w komisji, kilkugodzinna debata plenarna. Ustawa ta budziła z wielu względów kontrowersje. Nie wszyscy są zwolennikami opieki, wczesnej opieki nad dzieckiem. Ostatecznie Senat dzisiaj jednogłośnie poparł tę ustawę, a to dlatego, że wprowadziliśmy poprawki, które senatorów wszystkich satysfakcjonują. Pierwsza dotyczy obowiązku monitorowania. Chciałbym Państwu zwrócić uwagę, że Senat po raz drugi już w przypadku kontrowersji dotyczących ustawy wprowadza taki obowiązek. Mam nadzieję, że to stanie się normą, że będziemy chcieli sprawdzać, jak ustawy funkcjonują. Druga bardzo ważna poprawka dotyczy dzieci niepełnosprawnych. Otóż o mały włos Nie stracilibyśmy tego, co w Sejmie posłowie postanowili, czyli zwiększenie do 70% finansowania w wypadku programów. Ale udało się. Udało się przekonać, zwłaszcza Ministerstwo Finansów, że w przypadku dzieci niepełnosprawnych musimy zrobić wyjątek. I to właśnie tych programów, które będą zaadresowane na tworzenie żłobków integracyjnych. Wtedy samorządy będą mogły dostać więcej pieniędzy. Jakich pieniędzy? No i to jest chyba clue, który trzeba podkreślić. To właśnie tych pieniędzy, które zabraliśmy z subwencji na finansowanie partii politycznych. Podkreślmy to. Dajemy te pieniądze polskim rodzinom. No i trzecia poprawka, która wychodziła naprzeciw postulatom samorządów, bo samorządy chcą racjonalnie gospodarować swoimi środkami, dlatego chcą tworzyć zespoły żłobków, tak jak na przykład w Warszawie, ale i w dużych miastach, lub nawet blokować zarządzanie szkołami z zarządzaniem tego typu placówkami. Senat swoją poprawką to właśnie umożliwił, słuchając głosu samorządowców i organizacji pozarządowych, które zajmują się prowadzeniem placówek opieki nad dziećmi do lat 3. Cieszymy się, że ta ustawa ma szansę wkrótce zafunkcjonować. Jestem przekonany, że ten główny cel, ażeby umożliwić młodym małżeństwom wybór, żeby dać im szansę aktywności zawodowej, zostanie spełniony.